Siema! Z tej strony orbi107 i zapraszam was na kolejny wideo blog informacyjno-taktyczno-edukacyjny w ramach orbi TV. Więc dzisiaj mam do poruszenia parę spraw, jako że już dawno mnie nie było i mam tego trochę się, mam tak. Przede wszystkim mam do was pytanie o to, czy chcecie także u mnie na kanale zobaczyć coś takiego jak Question and Answers, czyli wy zadajecie pytania, a ja na nie odpowiadam. Typu wszystko, ile mam lat, ile coś itp. Itd., tak? Drugą rzeczą jest to, że już niedługo próbuję, myślę nad zorganizowaniem timelapsa, jako że ostatni timelapse był bodajże miesiąc, półtora miesiąca, 2 miesiące temu, coś mniej więcej w tym stylu. Dobra, kolejną rzeczą jest to, że w tym vlogu także chcę poruszyć pewną niezwykle ważną, nurtującą mnie i filozoficzną treść, jaką jest to, jakie są w ogóle filmiki, jakie spotykam na YouTube. Są to vlogi, ale nie czepiam się tu do vlogerów, tylko do... Dobra, przedstawię wam sytuację. Jest sobie taki filmik, w którym koleś mówi: no bo ten Mondzio, SKKF, Vertez, Dusia i wszyscy w ogóle inni, to oni się wybili na Minecrafcie. Jak można się wybić na Minecrafcie? Ja robię filmiki z Minecrafta, też się wybiję. Wszyscy się wybijają na Minecrafcie. W ogóle co to jest? Wchodzę na pierwszą stronę YouTube'a. Minecraft, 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 Minecraft. Dobra, jest sprawa taka. Po tej scence możecie się domyślić, o co mi chodzi. Ale jest tak. Znaczy na YouTubie nie da się wybić z Minecrafta, przynajmniej nie teraz. Kiedyś się dało, teraz już jest przesycony, że tak powiem, tym i no już raczej nawet dobre filmiki są pomijane ze względu na to, że widnieje tam Minecraft. Więc to już odpada ta rzecz typu, że można się na tym wybić. Ja robię, myślę, że w miarę niezłe materiały, jak już z Minecrafta, bo też robię vlogi i parę innych rzeczy, ale jak robię z Minecrafta, czego jest dużo u mnie na kanale, to jak widać jakoś słabo mi idzie to wybijanie i jest wiele takich ludzi, którzy robią naprawdę niezłe rzeczy, ale Minecraft to Minecraft, tak sądzą ludzie, ja tak nie sądzę. Co do strony głównej. No, strona główna działa tak, że tam są filmiki, które ludzie oglądają. Nie można się czepiać do tego, że tam jest Minecraft, bo jeżeli to się ludziom podoba, to tego nie zmienisz. Mówię o kimś, kto nagrywa filmik typu taki, jak był wcześniej.
Skoro oglądasz Minecrafta, to nie dziw się, że jest na pierwszej stronie, no. No nie możecie się czepiać o Minecrafta za to, że jest go dużo na polskim YouTubie, bo jak obejrzycie sobie zagranicznego YouTube'a, to tam także jest bardzo dużo Minecrafta. Minecrafta w ogóle na YouTubie jest dużo. Z tym, że dużo jest Minecrafta, który jest gówniany, a mało jest tego dobrego, tego najlepszego. Więc co możecie wywnioskować, oglądajcie moje filmiki z Minecrafta, które ponoć są całkiem niezłe. Nie wiem, zobaczcie, sami ocencie, są tam na dole na kanale, jak oglądacie, to tam są. A może w opisie będzie jakiś link też do jednego z filmików, tych lepszych, którymi mogę się poszczycić. No i na koniec już podsumuję. Chcecie tak, chcecie może te question and answers, będzie niedługo timelapse i nie wkurzajcie się na Minecrafta, jako że jest na głównej stronie YouTube'a, bo naprawdę nie macie na to wpływu, chyba że wszyscy przestaną go oglądać, w co wątpię, że przynajmniej jeszcze następny rok będzie jeszcze obfity w oglądalność Minecrafta, a przynajmniej tego dobrego. To tyle na dzisiaj i naprawdę już nie chcę wam przynudzać. Pozdrowienia dla wszystkich i cześć!
Kliknij subskrybuj. Tak, to ten żółty guziczek. Tak, dokładnie ten. No, klikaj.